Cześć, witajcie moi drodzy na kolejnym filmie. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie albo i potestujemy w jakimś stopniu, no i zrobimy unboxing polski słynnych już mikrofonów DJI mic 2. Takie to są właśnie mikrofoniki, jak widzicie. Dziewicze jeszcze, zafoliowane oryginalnie przez producenta. Bardzo małe pudełeczko przyszło. No ale zanim dojdziemy do unboxingu, to pewnie ktoś z Was może zadać sobie pytanie, bo ja też sobie takie pytanie zadawałem. Dlaczego akurat DJI mic 2? Jest jeszcze Rode, jest jeszcze Saramonic, no i wiele innych tych wszystkich, no bynajmniej ja brałem pod uwagę Rode albo DJI. No i tak w zasadzie padło na tą markę, na te dokładnie mikrofony właściwie, z kilku powodów. No i zanim dojdę do rozpakowania tego pudełka, to chciałbym właśnie powiedzieć, dlaczego wybrałem akurat te mikrofony. Przede wszystkim z kilku takich ważnych punktów. Między innymi w DJI mamy takie etui ładujące. No w Rode Pro też mamy te etui ładujące, aczkolwiek tam dostajemy dwa etui, co już nie do końca mi pasowało, ponieważ ja jestem troszkę taką osobą, może nie jestem, ale powoli się staję taką osobą, która bardzo minimalizuje swój sprzęt. No i to, że tutaj mamy jedno opakowanie, to bardzo mi to pasowało. To, że mieliśmy w Rode mamy dwa opakowania, już nie do końca. W Rode mamy tak samo jeszcze dodatkowo oprócz tych takich mikrofonów, wiecie, których przypinamy sobie tutaj na koszulę, to jeszcze mamy te tak zwane krawatówki. I ja absolutnie nie mam zamiaru z tych krawatówek korzystać, więc mówię, no to jest element, który będzie mi się gdzieś bujał po torbie w jakimś etui dodatkowym i plątały się będą tam te kable i nigdy tego nie wykorzystam, więc jakby tu jest ten minimalizm w DJI jakby dla mnie na plus. Co jeszcze? No mamy tutaj też taką opcję, generalnie jak zamontujemy ten odbiornik na przykład na aparat, no to widzimy ten wyświetlacz po prostu, który możemy sobie go skierować albo do tyłu aparatu na przykład i jak filmujemy coś, to widzimy, że ten dźwięk się nagrywa, lub na przykład jeżeli filmujemy samych siebie, no to też widzimy wtedy ten ekran tego odbiornika, że po prostu jest tam nagrywane. W Rode oczywiście też to jest, ale jest on od góry, więc jak zamontujemy na stopkę aparatu od góry, tak? Jak zamontujemy na stopkę aparatu od góry, no to tylko i wyłącznie od góry ten wyświetlacz jest widoczny, od przodu, od tyłu już nie. Co na przykład dla osób vlogujących albo osób nagrywających w ten sposób, tak jak teraz, no to może być to trochę utrudnione, no bo jednak mimo, że mamy jakąś tą pewność, że ten dźwięk jest nagrywany, no to jednak tego nie widzimy. Więc lepiej mieć pewność, no i trochę jakby móc na to patrzeć. No i to są takie główne aspekty, dzięki którym zdecydowałem się właśnie wybrać markę DJI.
No okej, ale ktoś z Was powie, a po co Ci takie mikrofony? No właśnie, po co? Tak jak Wam mówiłem na początku filmu, i staję się taką osobą troszkę minimalistyczną, czyli chcę używać swój sprzęt w jak najszerszym możliwym zastosowaniu. A więc mam zamiar nagrywać tylko i wyłącznie na te mikrofony swoje filmy tutaj, bądź też w plenerze. I tak myślę sobie, że będę mógł wtedy zrezygnować z tego ramienia tutaj i z tego mikrofonu, który teraz jakby mnie słyszycie. Pewnie jest to zapewne inna charakterystyka brzmienia z takim mikrofonem, a z mikrofonami tak zwanymi krawatowymi. Ale nie oszukujmy się, tak naprawdę wydaje mi się, że ważnym jest przekaz i dobry dźwięk, a on nie musi być wcale jakoś super, nie wiem, studyjny. Więc jak mówiłem wam na początku, że chcę minimalizować swój sprzęt, dlatego nie mam zamiaru trzymać dwóch mikrofonów tutaj z tego ramienia z tym przewodem i łączyć go z komputerem, jak mogę wykorzystywać jeden mikrofon do wielu zastosowań. Ok, moi drodzy, tyle ględzenia z mojej strony, przejdźmy do rozpakowania, bo mam już te mikrofony chyba od 2 dni, no i leżą na półce, bo nie było czasu, żeby po prostu rozpakować to i móc po prostu zacząć je podotykać. A więc zabieramy się do unboxingu. Lubię, lubię, chyba każdy z nas lubi rozpakowywać nowe, nowe zabawki. Tak, no bo nie ukrywajmy, jest to dla nas zabawka. No dobra, pudełeczko już jest bez folii. O, dobrze. No i pierwsze co widzimy po rozpakowaniu, no to mamy te etui. Po prostu takie, ono wygląda jak, no taki mega dobry materiał to jest, taki troszkę strukturka jakby mówię, jakby karbon. To wiadomo co to jest. W środku nic więcej już nie ma, więc to pudełko może sobie wylądować na bok. Bardzo fajne i przyjemne z tej etui. Generalnie czuć takie markę premium już tutaj na samym etui, tak? Jakby nie było. Dobra, rozpakujmy dalej. No i podoba mi się już to na samym wstępie właśnie, że nie ma zbędnych pierdół w tym pudełku. Nie ma elementów, które, nie wiem, jakiś naklejek, jakichś innych bajerów. A w pudełeczku mamy tak, etui ładujące, dosyć ciężkie, świetnie wykonane, jak na pierwszy rzut oka, bardzo fajnie zrobione. Nie pokazałem wam jeszcze tego etui z bliska. No tak mniej więcej ono się kreuje. Taki karbon widać. Bardzo lubię taką strukturkę. Co mamy więcej w pudełku? Znowu trutka, która wyląduje od razu w pudełku. Tutaj mamy deadcaty. Dwie sztuki.
I przewód ładujący. Mikro USB-C, przepraszam, USB-C. No i to wszystko. I to jest już świetne. Czekajcie, coś tu jeszcze jest? Jeszcze jest, jeszcze jest. Jest jeszcze przewód połączeniowy pewnie do aparatu. Tak, połączeniowy przewód do aparatu na Jacka. I to wszystko, co mamy w pudełeczku, w tym etui znaczy się. Bez zbędnych pierdół, po prostu jedno opakowanie, elementy, które potrzebujemy do codzienności, do nagrywania dźwięku i to wszystko. W przypadku na przykład Rode były tam jeszcze, mówię, te mikrofony krawatowe, jakieś przewody połączeniowe i tak dalej. A tutaj jest o tyle fajny element, pewnie na wielu recenzjach już to jest pokazywane, a tu jest jeszcze taka blomba, jakby można powiedzieć. Też fajna. Więc ściągamy to do pudełka. To wchodzi i otwieramy. No i są, słuchajcie, mikrofony. Od razu się uruchomiły. Znaczy w sensie odbiornik się uruchomił. Oj, zamkł się. No dobra. No i wracając jeszcze do tego Rode, gdzie mówiłem, że tam jest tych przewodów trochę więcej, bo tam jeżeli chcemy połączyć na przykład odbiornik do telefonu, to musimy go połączyć przewodem. Tutaj już nie ma tego przewodu w ogóle, bo na odbiorniku mamy taką przejściówkę jakby, gdzie wpinamy sobie to w to miejsce tutaj. Cyk. I już mamy, zobaczcie, nie wiem, czy mi wyostrzy. I już mamy tutaj ten element wpięty. To jest taka końcówka, którą wpinamy do USB-C, na przykład do telefonów z Androidem. No i to wpinamy bezpośrednio w telefon i już widzimy tutaj możliwość wyświetlania sobie ekranu i to, co na tym ekranie jest, czyli to, czy dźwięk się nagrywa, czy nie. I już nie mamy tego przewodu, już się nic nie pląta obok telefonu. Gdybyśmy chcieli telefon trzymać w ręku, musielibyśmy wtedy ten odbiornik takim klipsem zapinać na telefon na przykład, a generalnie po co to robić, jakby można wymyślić taką fajną opcję. Jest to bardzo mega i przydatne i bardzo fajnie to wygląda. Oczywiście mamy taką końcówkę, takie wejście, jakby taki adapter też pod iPhony. No i ja akurat iPhone'a nie mam. Element zbędny, ale jak jest, to niech będzie. Powiem wam, że jest to małe. Na tych wszystkich filmach, gdzie się ogląda, no to wygląda na większy odbiornik. Ale oczywiście to jest na plus, tutaj jakby jak najbardziej nie neguję tego. Ekran dotykowy, te pokrętło też jest mega fajne i w ogóle czuć markę premium, wam powiem, w ręku. Jest wszystko takie miłe w dotyku, takie spasowane, takie dosyć twarde.
Takie no po prostu czuć, że to nie jest jakiś tam, nie wiem, pepkowy wyrób. Oczywiście nie obrażając tutaj. Fajny. No i mikrofony. Małe, bez wyświetlaczy. Zobaczcie, to też jest fajne, też mi to pasowało generalnie. Po co wyświetlacz mi na nadajniku? Nie wiem, jak będę używał go i będę rozmawiał, no to po co używać w ogóle tutaj wyświetlacza w tym miejscu? Wydaje mi się to kompletny bezsens, więc on ma tylko być podpięty, mam go z tego punktu uruchomić i to wszystko. Oczywiście z tego nadajnika możemy uruchomić sobie nagrywanie, możemy też nagrywać w samym nadajniku, czyli on ma też wbudowaną swoją pamięć i generalnie Rode też ma to samo. Saramoniki, te, które brałem pod uwagę, to tego nie miały, dlatego też na samym początku odrzuciłem. Uważam, że jest to bardzo fajna opcja, jeżeli chcemy zabezpieczyć sobie swoje nagranie i nie dosyć, że nagramy na przykład bezpośrednio na aparat bądź telefon, no to jeszcze mamy drugi zapis tutaj, więc to jest tak, jakbyśmy w aparacie w bezlusterkowcu zapisywali na jedną kartę, a nagle mamy możliwość zapisu na dwie karty, czyli tak zwany backup, więc to też jest bardzo, bardzo fajne. Zobaczmy sobie teraz deadcaty. O, tak będziecie słyszeli, jak to fajnie się... Ale ta folia jest mocna. Kurde. Pierwszy kot u mnie. Zaraz zobaczymy, jak to się wpina. Miły w dotyku. Fajny, fajny kotek. A, on się wpina tutaj, okej. No, bardzo, bardzo łatwe wpięcie tego deadcata w mikrofon. Mam nadzieję, że wyostrzy. Fajnie. Z tyłu mamy tutaj jeszcze widoczny ten magnes. Od spodu są piny do ładowania. Fajny temat. Dobrze, moi drodzy, na unboxing jest zrobiony, więc ja teraz sobie to wszystko jakby poustawiam, czyli zrobię polski język, ustawię sobie to wszystko i wrócimy za chwilkę już z mikrofonem podpiętym i podpiętym do aparatu, tak żebyśmy mogli zobaczyć różnicę, bo zależy mi najbardziej w tym momencie, aby porównać sobie różnicę dźwięku z tego mikrofonu, z mikrofonem DJI, aby świadomie mógł po prostu zrezygnować z tego ramienia i z tego mikrofonu tutaj i wykorzystywać tylko i wyłącznie mikrofony DJI. Ja nie zamierzam nagrywać żadnych podcastów, gdzie jest potrzebny dźwięk taki naprawdę mega stłumiony i taki bardzo, wiecie, studyjny, więc zależy mi tylko na dobrym przekazie dźwięku mojego, na przykład do Was. No i witajcie z powrotem. Mikrofon DJI już jest zapięty tutaj na koszulce poprzez magnes od środka jakby, więc też bardzo fajne połączenie. Rode też to ma. Jest to bardzo fajny pomysł, tak na marginesie tylko powiem, że nie trzeba po prostu mieć koszuli albo nie wiem, jakiejś kurtki, żeby klips wpinać, tylko po prostu zapinamy sobie do normalnej koszulki i to bardzo małe, fajnie wygląda. Mi się mega to podoba rozwiązanie. W tym momencie nagrywam dźwięk na ten mikrofon i nagrywam też dźwięk na DJI i za chwilkę usłyszycie, jaka jest różnica. W tym momencie słyszycie dźwięk z tego mikrofonu. Raz, dwa, raz, dwa, jak mnie słychać. Powiem Wam, że pierwsze wrażenie DJI zrobił na mnie bardzo pozytywne i na pierwszy rzut oka kompletnie nie żałuję zakupu DJI od Rode, bo pieniądze były w tym momencie bardzo podobne, jeżeli mówimy tutaj o nowych sztukach. W tym momencie słyszycie mnie z mikrofonu DJI, którego mam tutaj przypiętego, więc sami możecie ocenić, jaka jest różnica dźwięku. Wy już to słyszycie, ja dopiero przy montażu będę wyłapywał sobie różnicę tego dźwięku i wtedy podejmował decyzję o zmianie, generalnie może nie zmianie, tylko o sprzedaniu tego ramienia z tym mikrofonem i korzystania tylko i wyłącznie z tych mikrofonów. Ktoś może powiedzieć, że dobra, no jak nagrywa ktoś, nie wiem, w domu, to może jednak faktycznie lepiej brzmi dźwięk z takiego mikrofonu, bo on jest jednak podpięty do komputera i możecie też z niego streamować. To taki typowy mikrofon do streamów, do nagrywania właśnie takich filmów, jak ja w tym momencie nagrywam. Ale jakby nie było, nas troszkę ogranicza, no bo tutaj okej, jest fajny ten dźwięk, no ale w plenerze już nie nagramy tak naprawdę nic. Musielibyśmy chodzić z laptopem i ten mikrofon musiałby być wpięty do laptopa, żeby ten dźwięk zebrać, no a tak naprawdę na zewnątrz on nie ma też żadnej osłony przeciwwietrznej, więc jakby nie było, no tutaj pewnie na wietrze byłaby duża, duża kicha. A to pozwala nam na nagrywanie w plenerze, w wietrzne dni po prostu ten dźwięk będzie zawsze dobry. Możemy ten mikrofon też podpiąć sobie pod telefon i też nawet bez odbiornika sobie spokojnie nagrywać, więc to też jest plus. Przede wszystkim też jeszcze mikrofon krawatowy nas kompletnie nie ogranicza. Ja nagrywając do Was czuję po prostu, że muszę jakby kierować się ciałem w tym kierunku, no bo tu jest mikrofon, tu jest to źródło tego dźwięku. Natomiast jeżeli go już tutaj nie będzie, to będę mógł sobie siedzieć całkowicie w różnych pozycjach, a nawet leżeć lub mieć nogi wyciągnięte do góry i też będzie mnie bardzo dobrze słychać. I więc jest to troszkę takie uwiązanie, a wydaje mi się, że w tych czasach, jak Po prostu dobrze nas słychać, to jest to wystarczająco i nie musi to być dźwięk taki głęboki, basowy i studyjny. Chciałbym ten mikrofon przetestować sobie jeszcze na zewnątrz, więc zapraszam Was ze mną na krótki spacer. I nie będziemy tam testowali odległości, jaki ma zasięg i tym podobne, tylko chcę usłyszeć, jak on brzmi, kiedy wiatr wieje, kiedy po prostu się poruszam na lewo, na prawo i jaka jest jego tak naprawdę charakterystyka z moją barwą głosu. Zapraszam, zostańcie ze mną, idziemy na zewnątrz. A więc, moi drodzy, jesteśmy teraz na zewnątrz i testujemy sobie właśnie mikrofon, jak brzmi charakterystyka i jego dźwięk teraz tutaj na zewnątrz i w odległości jestem około, nie wiem, może 3 metry. Tak mnie słychać, jestem co prawda w lesie, mimo że jest dość dzisiaj spory wiatr, to jak najbardziej ten las delikatnie tłumi ten wiatr, ale myślę, że i tak jest spoko. Jestem sam ciekaw, jak będzie brzmiał ten mikrofon. Zobaczcie, totalnie mnie ten mikrofon krawatowy nie ogranicza. Mogę sobie chodzić na lewo, na prawo, przeskakiwać, nie wiem, nawet mógłbym skakać i iść w głąb lasu i też byłoby mnie cały czas bardzo dobrze słychać. I to jest właśnie plus tego mikrofonu, plus generalnie mikrofonów bezprzewodowych. Z tego, co już zdążyłem, moi drodzy, sobie posłuchać podczas zrzucania materiału, to jakby mikrofon ten, który mam w domu na tym ramieniu, jest to mikrofon Elgato Wave 3. Brzmi zupełnie faktycznie inaczej niż mikrofon krawatowy, więc jakby nie było, jest to coś za coś. Ewidentnie podoba mi się bardziej dźwięk mikrofonu studyjnego, ten, który mam w domu, ten Elgato, ale no jakby troszkę ogranicza, a z tego tytułu, że miałem zamiar minimalizować ten sprzęt, żeby mieć jeden mikrofon i nagrywać z nim cały czas, tak tutaj troszkę mętlik w głowie się pojawił, czy wybrać jednak mikrofon krawatowy i robić nim wszystko, czy jednak zostawić do nagrywek w domu mikrofon Elgato, a ten po prostu używać w terenie lub do jakichś tam rozmów dwojga na przykład osób. Ściszyłem sobie ten mikrofon troszkę na minus 8, żeby zobaczyć, czy czasami na minus 4, tak jak miałem przedtem, nie było jakichś mega dużych przesterów. Ciekawy jestem, odsłucham za chwilę to w komputerze, a wy dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o takim rozwiązaniu, aby się pozbyć mikrofonu studyjnego Elgato i korzystać tylko i wyłącznie z mikrofonów DJI Mic 2 i nagrywać nim totalnie po prostu wszystko w domu, na zewnątrz i gdziekolwiek pomysł do głowy się pojawi. Moi drodzy, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie!